Cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. W tym filmiku chciałabym e, powiedzieć Ci, czym ja się zajmuję, jakie nasza firma daje możliwości, z jaką firmą współpracuję. Dla osób, które mnie nie znają, nazywam się Malgorzata Stecko i od czterech lat współpracuję właśnie z firmą Monat. I dzisiaj chciałabym Ci powiedzieć, na czym ta współpraca polega. Dlatego, że mam bardzo dużo osób, które odzywają się do mnie, pytają się, dowiadują się i pytają się właśnie, jakie są warunki przystąpienia do firmy. Więc na początku powiem tak szybciutko ogólne informacje o firmie. Więc firma powstała ponad sześć lat temu w Stanach Zjednoczonych. Jest to firma rodzinna i ma cudowne, cudowne właściwości, cudowne wartości. Przede wszystkim dla naszej firmy najważniejsza jest rodzina, najważniejsze jest, są dzieci, rozwój, edukacja. Nasze produkty są całkowicie naturalne, nie zawierają żadnych szkodliwych toksyn ani konserwantów i naprawdę działają. I tak jak wspomniałam, firma powstała sześć lat temu w Stanach Zjednoczonych, jest już w Kanadzie, w Anglii i od roku w Polsce i w Irlandii. I dzisiaj skoncentruję się maksymalnie na Polsce i na Irlandii, dlatego że tutaj są niesamowite, um, niesamowite możliwości właśnie dla osób z Polski i z Irlandii. Nasza firma w pierwszym roku działalności, jak powstała, plan był taki, że chce zarobić przynajmniej milion dolarów w ciągu pierwszego roku. Zarobiła dwadzieścia pięć milionów, więc bardzo szybko się rozwija. W roku dwa tysiące szesnastym dwa tysiące siedemnastym mieliśmy wzrost siedemset procent. Także daje mi to świadomość, że nasza firma naprawdę jest niesamowita. Cudowne jest to, że nie mamy żadnej konkurencji, bo jesteśmy jedyną firmą z sprzedaży bezpośredniej albo z multilevel marketingu, gdzie są tylko i wyłącznie, albo nie tylko i wyłącznie, na początku były tylko i wyłącznie produkty do pielęgnacji włosów, cała gama do pielęgnacji, właśnie produktów do pielęgnacji włosów dla wszystkich, dla kobiet, dla mężczyzn, dla dzieci. A teraz mamy też produkty fantastyczne, naturalne do pielęgnacji twarzy i od niedawna produkty wellness. W Polsce na razie są dostępne tylko i wyłącznie produkty do pielęgnacji włosów i do pielęgnacji skóry, także skoncentruję się dzisiaj na tym. Co jest też następną rzeczą, która mnie przekonała do współpracy, to, że produkt mamy bardzo prosty produkt, czyli szampon do włosów, krem do twarzy. Szamponu potrzebuje każdy. Każdy używa szamponu, każdy potrzebuje dobrego, naturalnego szamponu.
Dlaczego nasz produkt jest fenomenalny? Dlatego, że jest to produkt naturalny, nie zawiera, nasze produkty nie zawierają żadnych szkodliwych toksyn ani konserwantów, czyli nie ma w nich parabenów, nie ma S L S-ów, nie ma sulfonatów, nie ma y, żadnych szkodliwych toksyn, które mogłyby mieć skutki uboczne na nasz organizm. Y, produkt jest całkowicie wegański, nie ma tam produktów odzwierzęcych, nie jest testowany na zwierzętach. Mamy certyfikat skaczącego króliczka, który świadczy o tym, że nasze produkty nie są testowane na zwierzętach, są testowane na ludziach. Produkt jest gluten free. Nasz produkt jest też przeciwstarzeniowy, czyli przy używaniu tych produktów włosy się nie starzeją, a włosy, które są zniszczone, przerzedzone, włosy, które się przerzedziły, które zaczęły wypadać, zaczynają odrastać na zasadzie właśnie odnowy, odżywienia, nawilżenia cebulki włosa. Nasz produkt jest też jest to koncentrat, także produkty wystarczą na wiele dłużej niż tradycyjne produkty. Dla mnie jeden szampon wystarczy na co najmniej sześć miesięcy, a moje włosy są dosyć długie i są bardzo gęste. Teraz moje włosy się dodatkowo zagęściły po używaniu właśnie tych produktów. Czyli mamy produkt premium z najwyższej półki, produkt naturalny, produkt wegański, nietestowany na zwierzętach, czyli to, co teraz każdy, każdy człowiek szuka. Produktu naturalnego, który naprawdę działa. I my taki produkt mamy. Następna ważna rzecz jest taka, że nasz produkt jest zużywalny, czyli z-, y, powtórzenie biznesu. Jeżeli ktoś rozkocha się w tym produkcie i zobaczy, jak tanio on kosztuje, bo naprawdę są to produkty bardzo tanie, ym, ale są, ym, jakości premium, y, dlatego że są to koncentraty i przy, y, używaniu tych produktów, właśnie korzystaniu z programu Market Partner albo V I P, te produkty są naprawdę bardzo tanie, dlatego że macie dyskont jako V I P klient do czterdziestu procent, jako Market Partner do pięćdziesięciu pięciu procent i jeżeli korzystacie jeszcze dodatkowo z promocji i kupujecie sobie na promocjach, to nawet można mieć te produkty siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent taniej od ceny detalicznej. Także niesamowita oszczędność, a produkt jest po prostu fenomenalny, fenomenalny. Także ym, jakie warunki trzeba spełniać, żeby być market partnerem? Tak naprawdę nie mamy żadnych ograniczeń, nie mamy żadnych warunków. Każda osoba, która chce mieć produkt najtaniej albo zarabiać pieniądze, może do nas dołączyć. Nie ma tutaj żadnych limitów. Co jest bardzo ważne, że inwestycja jest niewielka, dlatego że w Polsce y, najmniejsza logiczna inwestycja, powiedziałabym, to jest kwota w wysokości dziewięćset sześćdziesiąt pięć złotych, gdzie masz już produkty pełnego rozmiaru, możesz dla, dla siebie używać produktu najtaniej i oczywiście masz możliwość zarabiania pieniędzy.
Wspaniałe jest to, że nie ma żadnych zobowiązań, nie ma żadnych limitów, nie ma obowiązku miesięcznych zakupów, nie ma żadnych opłat miesięcznych. Nie musisz e, sprzedawać, jeżeli nie chcesz, nie musisz kupować, jeżeli nie chcesz. Możesz tylko dla siebie używać produktu, a masz link do swojego sklepu internetowego, w którym twoi znajomi, twoi koledzy, twoi sąsiedzi, e, ktokolwiek z, z osób, które e, zainteresujesz tym produktem, mogą sobie zrobić zakupy taniej lub dołączyć do ciebie i budować razem z tobą biznes. Jest też niesamowita okazja budowania biznesu międzynarodowego przy właśnie bardzo niskiej inwestycji. Nie masz żadnego ryzyka, dlatego że masz trzydzieści dni zwrot pieniędzy gwarantowany z każdą opcją. Jeżeli coś Ci się nie spodoba, czegoś nie polubisz, cokolwiek Ci się nie będzie podobać, możesz wszystko skancelować, oddać zużyte butelki nawet i dostać sto procent zwrot pieniędzy do trzydziestu dni. Po trzydziestu dniach możesz dostać zwrot pieniędzy dziewięćdziesiąt procent. Także tak naprawdę nie ma żadnego ryzyka, a możliwości są fantastyczne. Co jest cudowne na dzień dzisiejszy w Polsce, do końca tego miesiąca, do końca stycznia, jest to, że są udziały. Masz możliwość bycia udziałowcem w niesamowitej, ogromnej, międzynarodowej firmie. Czyli każda osoba, która dołączy teraz do końca stycznia z Polski i z Irlandii, ma możliwość dostawania udziałów. Te udziały są na dzień dzisiejszy w wysokości ponad trzy tysiące złotych i są wypłacane cztery razy w roku, co trzy miesiące, kwartalnie. Dla każdej osoby, która zakwalifikuje się lub wypracuje sobie właśnie te udziały. Od dołączenia do firmy masz rok czasu na wypracowanie sobie poziomu Market Mentor, na którym będziesz dostawała te udziały systematycznie do końca życia. Także niesamowita okazja. Każda osoba naprawdę ma szansę wypracować sobie te udziały. Nie jest to ciężkie do zrobienia, aczkolwiek wymaga to jakiejś pracy. Także jeżeli chciałabyś dowiedzieć się więcej szczegółów, zapraszam Cię do kontaktu ze mną. Niesamowite jest to, że firma wspaniale się przyjęła w Polsce. Naprawdę bardzo dobrze się rozwija. Dużo osób korzysta już z tych produktów. Nasza firma jest rozpoznawalna na rynku już światowym, dlatego że dużo osób z innych krajów, gdzie jeszcze firma nawet nie istnieje, już do, dowiaduje się, dopytuje się, kiedy ta firma wejdzie na rynek włoski, francuski, niemiecki i tak dalej, i tak dalej. Także niesamowite możliwości budowania właśnie biznesu międzynarodowego bez żadnych zobowiązań, bez żadnego ryzyka. Przy naprawdę niewielkiej inwestycji, a produkt jest po prostu fenomenalny, fenomenalny po naprawdę niskiej cenie, jeżeli kupujesz na promocjach lub korzystasz z programów V I P i Market Partner.
Jest też program dla klientów, jeżeli ktoś chciałby być tylko i wyłącznie klientem, używać sobie produktu najtaniej, wtedy polecam program V I P. O szczegółach powiem w następnym filmiku lub skontaktuj się ze mną, też powiem Ci szczegóły. I naprawdę zapraszam Cię, zapraszam Cię do współpracy, dlatego że no jest to po prostu, są to niesamowite możliwości. Firma będzie się rozrastać globalnie na cały świat. Jesteśmy już firmą, która przoduje w sprzedaży do, właśnie produktów do pielęgnacji włosów, a tym bardziej, że mamy fenomenalny produkt, który jest z najwyższej półki premium i przyjął się cudownie w każdym kraju, w którym nasza firma jest. Także zapraszam Cię do kontaktu. Pozdrawiam bardzo, bardzo serdecznie. Nie zastanawiaj się, bo kto nie ryzykuje, ten nic nie ma. Tym bardziej, że tak naprawdę nie ma tutaj żadnego ryzyka, a warto naprawdę spróbować. Zawsze możesz zrezygnować, a później już dołączyć, żeby mieć udziały firmy, nie będziesz mogła. Jeszcze tak na koniec porównam szybciutko firmę Apple albo firmę Facebook albo Google, które się naprawdę wspaniale rozwinęło i jest miliardową firmą. I zastanów się, gdzie byłabyś, gdybyś być może miała możliwość dołączenia do firmy Apple dziesięć lub dwadzieścia lat temu. Być może byłabyś też udziałowcem, gdybyś sobie wypracowała takie udziały i byłabyś milionerką. U nas jest taka właśnie szansa. Możesz sobie wypracować udziały i za dwa, pięć, dziesięć lat być może będziesz właśnie milionerką, jeżeli dołączysz do naszej firmy i będziesz współpracować, będziesz właśnie takim udziałowcem. Także mm, perspektywa jest naprawdę niesamowita. Zapraszam Cię do współpracy, do przyjrzenia się bliżej tym możliwościom. Zostało już niewiele, bo tylko pięć dni, ale naprawdę warto, naprawdę warto. Tym bardziej, że zawsze możesz zrezygnować, a później już nie będziesz mogła dołączyć właśnie z tymi udziałami firmy. Także pozdrawiam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Jeszcze zapomniałam dodać, że te udziały cały czas, kochani, wzrastają, bo na samym początku te udziały były niższe, w miarę jak firma się rozwija, to te udziały wzrastają. Tak jeszcze nawiązując do Stanów Zjednoczonych, gdzie firma powstała, te udziały na początku były w wysokości pięciuset dolarów, pięćset dolarów, ale teraz po sześciu latach udziały są w wysokości ponad trzynaście tysięcy dolarów i cały czas wzrastają, cały czas rosną. Także w Polsce udziały właśnie z całej puli europejskiej też będą rosły, też będą rosły z roku na rok, z miesiąca na miesiąc ta suma się powiększa. Także zapraszam Cię, dowiedz się więcej, dołącz do nas i działaj, i działaj, zarabiaj pieniądze, bądź niezależna finansowo i używaj przede wszystkim naturalnego, zdrowego, cudownego produktu do pielęgnacji włosów. Pozdrawiam Cię gorąco i życzę Ci wielu sukcesów.